Z pracami Marco Angeliniego spotkałam się już kilka miesięcy temu na jego wystawie również w Warszawie, na ulicy Mazowieckiej. I wtedy mniej więcej w tym samym czasie poznałam Jana Kozaczuka, z którym zaczęliśmy pracować wspólnie nad pomysłem tej wystawy. Jan jest wielkim promotorem sztuki włoskiej w Polsce i zaproponował właśnie wystawę Marka. Prace artysty traktują o mieście.
Utilizzo sia oggetti che tecnica mista su tela, e l'ispirazione è, come da tanto tempo, il contesto urbano complesso, la grande città.
W swoich pracach wykorzystuję przedmioty używane do stworzenia mojej konceptualnej sztuki, bo taka ona właśnie jest. Są to przedmioty bardzo mocno związane z miastem, często używane, często zagadkowe.